Cześć, tu Magda z Patterns. Dzisiaj opowiem Wam o protipach na długie i krótsze wyprawy. Zaczniemy od czegoś bardzo nieoczywistego. Nie każdy używa, ale każdemu może się przydać na trekkingu. Podpaska. Co z tą podpaską? Słuchajcie, kiedy leje, kiedy mamy mokro w bucie, nie mamy gdzie wysuszyć tego buta, no a następnego dnia trzeba iść, to ta podpaska uratuje wasze buty. Tak wygląda. I teraz co z nią robimy? Tutaj mamy taką część z klejem i mamy takie skrzydełka, które zawijamy do tej części klejącej. O, i dzięki temu mamy taką właśnie podpaskę. I w ciągu dnia wkładamy tą podpaskę do buta i ona super chłonie wilgoć, więc jeśli jest mokro w bucie, to to zadziała. Wkładamy skarpetę, merino, but, no i tutaj jest super wygodnie, właściwie w ogóle jej nie czuć, no a taka podpaska wchłonie wodę i dzięki temu nie zrobią Wam się bąble. Ale kiedy leje, nie ma gdzie wysuszyć butów, śpicie na kempingu w namiocie, to tą podpaskę, tą częścią chłonną, tutaj, gdzie jest ona taka miękka, wkładacie do dołu, do dołu. I ona wtedy przez całą noc wchłania wodę. Rano taką podpaskę wyjmujecie, but suchy i wy szczęśliwi. Drugi bardzo, bardzo ważny tip na szlaku, czyli kawa. Sposobów jest wiele. Można zaparzyć taką parzuszkę, wsypać po prostu do kubka, zalać wrzątkiem. Można w aeropresie, można też w ekspresie, bo są też takie małe, przenośne, ale można też zabrać swój ulubiony kubek, termos z wrzątkiem i taką małą saszetkę, która nic nie waży, zmieści się do każdej kieszeni. I jest to Bagdrip, w którym znajduje się kawa i jest to bardzo proste do e, przyrządzenia w, gdzieś na samym szczycie, kiedy ostatnie, o czym marzymy, to żeby rozkładać cały ekwipunek, a chcemy po prostu szybko się napić dobrej kawy. Jak to pachnie? Taki Bagdrip jest do kupienia na przykład w Coffee Desku, ale z, z tego co wiem i z tego co pisali nasi obserwatorzy, można też kupić w takiej znanej sieci z zielonym płazem. Nie testowałam, więc nie wiem, e, jakie smaki, ale te z Coffee Desku są naprawdę pyszne. Filtr, w środku kawę i tu przedzieramy sobie ten filtr. Pyk, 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 pyk. Zawieszamy sobie na kubku. Robi nam się taki właśnie drip.
W środku jest kawa, która obłędnie pachnie. Odkręcamy sobie nasz termos z gorącą wodą i tutaj zazwyczaj na opakowaniu jest też dokładna instrukcja, także nie martwcie się, jak będziecie zmęczeni i nie będziecie pamiętać, to zawsze można się tutaj e, wspomóc taką instrukcją. No i teraz wlewamy sobie bardzo powoli ten wrzątek. Możemy sobie na początku przelać, zrobić taką preinfuzję kawy, że te aromaty się uwolniły. Ona sobie będzie powoli skapywać. Ja sobie będę tutaj zalewać tę kawkę, ale teraz opowiem Wam o game changerze trekkingowym, czyli wełnie merino. Po pierwsze, koszulka, którą mam na sobie, jest wykonana w stu procentach z wełny merynosów. Tak samo jak ta bluza, te skarpetki i ten stanik. Wełna merino jest idealna przez cały rok, wszystko dzięki jej termoregulacyjnym właściwościom. A co to oznacza? Że kiedy na zewnątrz jest ciepło, to wełna merino nie doprowadza do przegrzania, a kiedy robi się zimno, to utrzymuje ciepło, które jest generowane przez nasze ciało i dzięki temu czujemy się przez cały czas komfortowo. Po drugie, wełna merino posiada naturalny filtr U V, który chroni naszą skórę przed promieniowaniem słonecznym. Jak zerkniecie sobie na nasz kanał, to jest tam taki film o trekkingu T M B, w którym opowiadam właśnie e, o całej tej przygodzie i o tym, jak wełna merino uratowała moją skórę przed poparzeniami słonecznymi, bo w tamtym momencie, kiedy robiłam ten trekking, przyjmowałam e, leki, które były fotowrażliwe na słońce. No i dzięki właśnie temu, że miałam koszulkę z długim rękawem, to na mojej skórze nie było żadnych poparzeń słonecznych. W międzyczasie dolejemy sobie jeszcze wody do naszego dripa i zaraz kawa będzie gotowa. Trzecia super właściwość wełny merino. Ubrania z wełny merino są ultra lekkie. Co jest jeszcze bardzo istotnego, jeśli chodzi o wełnę merino, to, że nie trzeba jej często prać. Co to oznacza? Wełna merino oczyszcza się w kontakcie z tlenem, czyli po całodniowym trekkingu e, wystarczy, że zostawicie na noc na sznurku koszulkę, a rano będzie gotowa do założenia. I bardzo ważna rzecz w górach. W przypadku bawełnianej koszulki, która bardzo szybko wchłania wodę, robi Wam się taki zimny kompres i łatwo się wychłodzić, zwłaszcza jak wchodzicie gdzieś na szczyt, mocno wieje, a wełna merino, nawet mokra, grzeje, więc macie pewność, że z tego trekkingu wrócicie na pewno bez przeziębienia. Pozostając jeszcze w temacie wełny merino, skarpetki merino plus wygodne buty na trekking to jest idealny duet, dlatego że skarpetki merino są elastyczne, oddychają i w tych skarpetkach nie zrobią Wam się żadne bąble ani odciski. Wasze stopy Wam podziękują. Te skarpetki zostały już wiele razy przetestowane w terenie na długich i krótkich dystansach i mają Wiele tutaj pozytywnych opinii. No i płynnie przechodzimy do kolejnego e, miejsca wokół tego pięknego jeziora. Kolejny pro tip, czyli jedzenie liofilizowane. Takie jedzenie liofilizowane jest bardzo lekkie i tutaj akurat w tym opakowaniu znajdują się takie cztery paczki, e, w którym mam dwa obiady i dwa śniadania. Także to jest super opcja, zwłaszcza kiedy idziecie gdzieś w góry i nie ma po drodze schronisk, nie schodzicie na dół do miasta. Super patent, to się bardzo szybko przygotowuje. Tutaj na przykład mamy malinową owsiankę. Zaprezentuję Wam, jak to wygląda w środku. I to jest od polskiej marki Liofood. Polecamy, bardzo smaczne. Zobaczcie. Tutaj są zaznaczone miejsca, do których należy nalewać wodę. Nalewamy wodę, zamykamy. Tu akurat czas przygotowania jest dziesięć minut i po tym czasie mamy ciepłą, smaczną owsiankę. To, co jest super, to jednocześnie jest to garnek, miska, nie musicie tutaj się martwić e, jakimiś dodatkowymi naczyniami. Wystarczy, że weźmiecie ze sobą e, spork, taką łyżko-widelec, wymieszacie i to jest jedyna rzecz, którą tak naprawdę musicie później umyć. I tak jak widzicie, ja ten zestaw e, jedzenia liofilizowanego zapakowałam sobie do takiej strunowej, plastikowej torebki i dzięki temu mogę sobie właśnie zorganizować świetnie plecak, porządkując go właśnie używając takich ziploków. Więc tutaj jest moja kuchnia. Zawsze też oddzielnie właśnie pakuję sobie kosmetyki i ubrania. Na podstawie tego long sleeve'a pokażę Wam, jak skutecznie zrolować ubranie, tak żeby nie zajmowało dużo miejsca. Rękawy w ten sposób. Tu robimy sobie taką kieszonkę, o, i składamy. Jeden, dwa. I teraz bardzo ważne, żebyście tutaj mocno ścisnęli, rolowali w kierunku właśnie tej kieszonki. Chowamy, o, w ten sposób. No i mamy taką kiełbaskę malutką, którą chowamy sobie właśnie do takiego woreczka strunowego. Nie musicie kupować takich specjalnych wodoodpornych worków. Mogą być to też takie właśnie worki na żywność. I tutaj mamy garderobę, kuchnię, łazienkę. I w taki sposób możecie sobie zorganizować plecak, co jest super, kiedy przychodzicie bardzo zmęczeni po całym dniu na kemping i jedyne, o czym marzycie, to żeby właśnie sięgnąć sobie po piżamkę, po ciepłe skarpetki, więc wiecie tak mniej więcej, możecie tutaj e, sprawdzić, co gdzie jest. Wyciągacie sobie wtedy taki jeden woreczek, nie musicie wtedy całego plecaka wysypywać. No i wszyscy są zadowoleni. Pozostając jeszcze w naszej kuchni, możecie sobie zabrać takie jedzenie liofilizowane, ale możecie sobie też sami przygotować na przykład jakieś owsianki czy makarony, jakieś sosy w proszku. Na trekkingu dobrze mieć, zadbać o elektrolity, żeby nie dźwigać kilogramowego worka soli.
To możecie sobie właśnie kolekcjonować takie mini e, przyprawy z jakichś restauracji, z kawiarni. Czasami też do mrożonych warzyw są takie dołączone saszetki z przyprawami. To jest super właśnie, żeby sobie e, przyprawić e, jedzenie, które, które robicie w outdoorze. Teraz zagadka. Co to jest? Zobaczcie, zajmuje tyle miejsca, a po rozłożeniu pyk. Chusta tuba z wełny merino, która może pełnić wiele funkcji. Możecie ją nosić na szyi, no i wtedy to jest ochrona przed wiatrem i dogrzewa szyję. Możecie nosić jako komin, wtedy kiedy wieje, na przykład jak wchodzicie gdzieś na szczyt. Możecie ją nosić jako opaskę na włosy, na przykład w ten sposób, ale to są takie oczywiste sposoby. A mój ulubiony na trekkingu jest ten, czyli opaska na oczy. To jest jak, wiecie, taki multitool, tylko wełniany. Jak śpicie na kempingu i robi się już jasno, a wy jeszcze chcecie sobie trochę pospać, no to właśnie jest super opcja, żeby sobie założyć to jako opaskę na oczy, ale kiedy idziecie spać i wokół jeszcze są porozświetlane namioty, no to też jest to super przydatne. I też na przykład na lotnisku, jak czekacie na jakiś przesiadkowy lot i chcecie się zdrzemnąć, albo w samolocie, no to to się super sprawdzi. Jest bardzo lekkie, zajmuje mało miejsca i zmieści się do każdej kieszeni. I kolejną rzeczą, którą warto zabrać na trekking, e, są tak zwane składaki. Już Wam mówię, o co chodzi. Tutaj, zobaczcie, taki płaski talerz, a jak go wyciągniemy, to mamy, proszę, garnek, czajnik, zajmuje mało miejsca, e, jest lekki, a możecie właśnie sobie tutaj zagotować rano wodę na owsiankę, na kawę, później składamy, wkładamy do plecaka. Tak samo miseczki, sztućce, właśnie takie składane są super na różne wyprawy, kiedy idziemy z plecakiem. Więc widzicie, e, można sobie ułatwić takie kilkunastodniowe wyprawy, zabierając ze sobą rzeczy lekkie, które zajmują mało miejsca, a są bardzo przydatne. I jeśli chcecie więcej takich ciekawostek, porad, to zaobserwujcie ten profil, zaobserwujcie nas na Instagramie, bo u nas nie ma nudy.